Jeszcze niedawno Lewis Hamilton deklarował, że wystarczy tydzień spokojnych rozmów, aby dogadać szczegóły dalszej współpracy z Mercedesem. Z kolei Toto Wolff wielokrotnie przypominał, że w przeszłości tego typu umowy były uzgadniane w weekend, a czasem nawet w jedno wspólne popołudnie. Tymczasem tygodnie mijają, a oficjalnych informacji nadal brak. Lewis Hamilton od kilku dni jest kierowcą bez kontraktu i brak tych oficjalnych informacji w ostatnich dniach został mocno podlany spekulacjami medialnymi, że na drodze do kolejnego, najwyższego w historii kontraktu Lewisa Hamiltona stanęła przeszkoda. Tą przeszkodą jest Ola Källenius, który nie chce zgodzić się na te bardzo wysokie wymagania siedmiokrotnego mistrza świata. Jak to dalej może wyglądać? O tym wszystkim już za chwilę, dlatego tradycyjnie polecam nie oddalać się od odbiorników, zostańcie ze mną. Jest poniedziałek, czwartego stycznia, Daniel Biały, Echa Padoku. Od czterech dni Lewis Hamilton jest kierowcą bez kontraktu, ale zanim o Lewisie i o doniesieniach prasy włoskiej, hiszpańskiej, a ostatnio brytyjskiej, słowo na temat Alexa Albona, bo dzisiaj pojawiły się ciekawe informacje. Red Bull przygotował dla niego taką opcję rezerwową, w której Albon będzie mógł się ścigać. Alex Albon w przyszłym sezonie wystartuje w serii D T M i będzie łączył rolę kierowcy w serii D T M w zespole stworzonym przez Red Bulla z rolą kierowcy testowego, rozwojowego w zespole Formuły jeden, więc nie będzie to pełny sezon w wykonaniu Alexa Albona, będzie drugi kierowca, który będzie przejmował ten samochód w serii D T M i wiele osób sugeruje, że to jest no, troszeczkę poniżające dla Albona, co przygotował mu Helmut Marko. Ja osobiście uważam, że lepiej ścigać się i być kierowcą rezerwowym, niż tylko oglądać tor, kolejne lotniska i nie mieć kontaktu z samochodem wyścigowym. To jest dokładnie ten sam scenariusz, który w tym sezonie przerabiał, w minionym sezonie przerabiał Robert Kubica. Da się to połączyć i myślę, że dla Alexa takie utrzymanie kontaktu z kierownicą, z rywalizacją, z adrenaliną to jest coś, co pomoże mu w tym, żeby utrzymać się jako kierowca na dobrym poziomie i ponownie walczyć o powrót do Formuły jeden, bo te opcje przed nim mogą się otworzyć. Ja teraz wracam do głównego tematu, tematu Lewisa Hamiltona, bo pojawiło się bardzo wiele publikacji włoskich, Corriere dello Sport, potem hiszpański A S, teraz brytyjski Express. Wszystkie te media piszą o tym, że Lewis Hamilton na ten moment nie ma zagwarantowanego kontraktu w Formule jeden, nie jest dogadany z Mercedesem, nie ma żadnych inf- oficjalnych informacji. No i o ile te wersje wydarzeń nieco się od siebie różnią, jest jeden wspólny mianownik w tych wszystkich historiach.
Przeszkodą w tych rozmowach miał być Ola Källenius, który w tej trudnej rzeczywistości, która teraz ma miejsce przy tej dużej redukcji od strony produkcyjnej koncernu Daimlera, nie chce się zgodzić na te bardzo wygórowane wymagania Lewisa Hamiltona. I tu jest właśnie ta różnica tych wszystkich wersji. Niektórzy piszą, że czterdzieści milionów euro za sezon, bonus dziesięcioprocentowy, jeżeli chodzi o nagrodę, którą Mercedes otrzyma po tym sezonie w przypadku wygrania kolejnego tytułu mistrzowskiego, oraz samochód, super samochód Mercedesa jako prezent. To jest opcja, którą Lewis miał zaproponować. Inni twierdzą, że to jest opcja, którą Lewis Hamilton miał odrzucić. Wydaje mi się, że ta druga opcja jest tą opcją właściwą. A dlaczego? No dlatego, że czterdzieści milionów euro to jest wynagrodzenie, jakie Lewis do tej pory posiadał, czy jakie miał wypłacane, więc to jest ta opcja, która nie przewiduje podniesienia wynagrodzenia dla Lewisa Hamiltona, więc te wymagania Lewisa muszą być wyższe. Czego ma się domagać Lewis? Lewis chce oprócz zdecydowanie wyższego kontraktu, kolejnego najwyższego kontraktu w historii, być ambasadorem Mercedesa, być z Mercedesem nieco dłużej niż ten kontrakt jako kierowca Formuły jeden miałby obowiązywać, choć Lewis chce czteroletniego kontraktu i właśnie gwarancji, że będzie ambasadorem tego przejścia od samochodów spalinowych do samochodów w pełni elektrycznych. On chce być tą twarzą tej zmiany. To jest kolejna taka akcja społeczna, medialna, w którą Lewis Hamilton chce się zaangażować. Na to ma nie chcieć się zgodzić właśnie zarząd Daimlera, który chce Lewisowi dać kontrakt dwa plus ewentualnie jeden kolejny rok. I o ile Toto Wolff chciałby poczekać, dać Lewisowi czas, chociażby do tych zimowych testów, to Ola ma mocno naciskać na to, żeby ten kontrakt został bardzo szybko podpisany na takich warunkach, jakie leżą na stole, albo zdecyduje się sięgnąć po taką opcję atomową, czyli wyciągnąć George'a Russella z Williamsa i włożyć go do tego samochodu, bo usługi George'a Russella nie będą kosztowały czterdzieści pięćdziesiąt milionów euro, ale myślę, że dwa miliony euro to jest wszystko, co musiałby Mercedes wyłożyć, żeby George dla nich jeździł. No i tutaj pojawia się problem, bo wszystkie strony mają patrzeć w swoim kierunku i nikt nie chce tej dodatkowej gotówki wyciągnąć. Na pewno Toto nie będzie chciał tego finansować z własnej kieszeni. Daimler mówi, my mówimy stop, tutaj nie będzie żadnej dodatkowej podwyżki. No i oczy chyba obu tych współudziałowców są zwrócone na Ineosa, na ten nowy podmiot, który się tam pojawił, bo Ineos, skoro był w stanie zakupić taki duży pakiet akcji, to być może wyłoży kolejne dwadzieścia milionów euro na stole, powie, my płacimy za Lewisa, chcemy mieć go u siebie, dodatkowo pewnie Lewis będzie ambasadorem naszej marki, będzie pełnił dla nas role medialne, marketingowe, ale tutaj też jest pewna pułapka, bo Lewis z jednej strony chce być twarzą Mercedesa, chce być tym ambasadorem samochodów elektrycznych z logiem niemieckiego koncernu. Z drugiej strony chce bardzo dużej wolności, jeżeli chodzi o swój własny wizerunek, podpisywać kolejne kontrakty. To jest coś, co Lewis już ma w bardzo dużym wymiarze w stosunku do innych kierowców. Jak ta historia się dalej potoczy? No od dłuższego czasu mówi się o tym, że to właśnie ta trzecia lub czwarta strona dołoży do wynagrodzenia Lewisa Hamiltona i będzie wilk syty i owca cała. Natomiast na razie to wszystko nie wygląda na scenariusz, który miałby się skończyć w ciągu dwóch czy trzech kolejnych dni. Te rozmowy mogą się rozciągać. Tutaj chodzi o jedną bardzo ważną rzecz. Nowy szef koncernu Daimlera chce pokazać, kto tu jest szefem, bo te wymagania Lewisa Hamiltona mogą ciągle rosnąć, ten apetyt jego na pieniądze raczej się nie zatrzymuje. Lewis chce cały czas być tym kierowcą, który jest naj, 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 najwyżej tej listy płac, niezależnie od tego, czy te pieniądze są mu potrzebne, czy też nie. Jest to kwestia prestiżu, potwierdzenia tej pozycji siedmiokrotnego mistrza świata, potwierdzenia również na czeku, który co miesięcznie lub co rocznie będzie wkładany mu do ręki, czy to na początku, czy na końcu sezonu. Sytuacja jest niezwykle ciekawa, ja nie przewiduję, że to pójdzie w kierunku George'a Russella. Nie można wykluczyć takiej opcji, kiedy te dwie strony nie dojdą do porozumienia. Daimler będzie chciał szybko poukładać te kwestie związane z zespołem, to być może rzeczywiście zdecyduje się wyciągnąć George'a Russella z Williamsa. Na razie George jest tylko straszakiem. Myślę, że obie strony będą musiały znaleźć gdzieś ten wspólny środek. Być może Daimler zostanie na tych czterdziestu milionach, dziesięciu procentach od nagrody to jest dużo, bo Mercedes w tym roku otrzymał sto czterdzieści do stu pięćdziesięciu milionów z tytułu podziału zysków tej nagrody za tytuł mistrzowski, więc Lewis otrzymałby kolejne piętnaście, to już jest pięćdziesiąt pięć, a być może jeszcze Ineos lub inny sponsor dołożą dziesięć piętnaście milionów, zagwarantują sobie usługi takie medialne, promocyjne Lewisa Hamiltona. No i skończymy na kwocie siedemdziesięciu milionów euro, na kwocie, o której mówiło się już w przeszłości, że to właśnie to jest ten punkt, w którym Lewis chciałby się ze swoim kontraktem zatrzymać. Tyle spekulacji, jeżeli chodzi o te włoskie, hiszpańskie, brytyjskie media. A teraz informacja, która coraz bardziej zaczyna do nas docierać, czyli to, że start sezonu w Australii jest bardzo mocno zagrożony. Australia to jest specyficzne miejsce. Organizatorzy tego wyścigu mówili, że oni potrzebują sześciu, nawet ośmiu tygodni wyprzedzenia, żeby zorganizować wyścig Formuły jeden, żeby to wszystko mogło ruszyć. Ten tor jest konstruowany przez długi czas, uliczny tor. No i jeżeli nie uda się tego wyścigu rozegrać w tym planowanym terminie, to Liberty Media stoi przed bardzo trudnym zadaniem, żeby znaleźć miejsce dla tego wyścigu w trakcie sezonu, sezonu już bardzo mocno upakowanego. Zobaczymy, co przyniosą najbliższe tygodnie, ale również słowa Jeana Todta nie są optymistyczne. On mówi, nie spodziewam się takiego normalnego sezonu, na pewno będą po drodze jakieś problemy. No jeżeli chodzi o tenisowy turniej, już został on przesunięty bodajże o trzy tygodnie, więc ta Australia jest mocno zagrożona. Jest duża szansa na to, że sezon ruszy końcem marca, ale już w innym miejscu świata. Koniec marca, nie, koniec lutego to jest moment, kiedy poznamy wszystkie karty, jakie na stole położy Lawrence Stroll. To właśnie wtedy mamy zobaczyć pełny obraz medialny tego zespołu Aston Martina, zespołu, który już bardzo mocno się rozpycha w mediach społecznościowych. Myślę, że to wszystko będzie się nakręcało aż do momentu tego no, pokazania nam absolutnie wszystkiego, barw zespołu, tego jak to zostanie ograne i w jakich zespół będzie się ścigał w ciągu najbliższych miesięcy, a może nawet lat. A na koniec wracam do Toto Wolffa i bardzo ciekawego wywiadu, którego Toto udzielił niemieckiego, niemieckiemu Automoto und Sportowi. Kolejny raz Automoto und Sport dotyka kwestii technicznych, których nie udaje się wyciągnąć w innych wywiadach. Przepraszam, to nie był wywiad Toto Wolffa, to był wywiad Jamesa Allisona. Wywiad dotyczący tej kolejnej mistrzowskiej konstrukcji samochodu W jedenaście. No i wyobraźcie sobie, że już od kwietnia dwa tysiące dziewiętnastego roku prowadzone były bardzo zaawansowane prace nad tym samochodem, szczególnie nad tym tylnym zawieszeniem. I to właśnie to tylne zawieszenie było tym elementem, z którego James Allison wielokrotnie e, mówił, że jest dumny, e, że to jest największe osiągnięcie, a nie system D A S. I to się potwierdza, bo jak James mówi, system D A S to jest coś, czego kierowcy nie zaakceptowali. Ten nienaturalny ruch kierownicą do przodu i do tyłu to było coś, co nie szło w parze z automatyzmem, który wyrabia się u kierowców. Oczywiście kierownica w prawo, w lewo, nie ma z tym najmniejszego problemu, a już ten dodatkowy ruch to było coś, czego kierowcy po prostu nie lubili. Korzystali z tego systemu tylko w bardzo małym stopniu. Mercedes miał nadzieję, że to spektrum wykorzystania będzie większe, zarówno w kwalifikacjach, jak i w wyścigu. Skończyło się na tym, że głównie na okrążeniach, kiedy trzeba było dogrzać przednie opony, kierowcy sięgali po to rozwiązanie, a to tylne zawieszenie było powodem dumy nie tylko dlatego, że okazało się rozwiązaniem na dość niestabilną tylną oś w samochodzie W dziesięć, ale również było elementem, który sprawił bardzo wiele kłopotów w procesie uzyskania homologacji, w procesie testów zderzeniowych. To górne ramię tylnego zawieszenia bardzo mocno cofnięte w przypadku tej konstrukcji Mercedesa, to była ta prawdziwa rewolucja. Stanowiło dużą przeszkodę przy próbach zderzeniowych, bo ta tylna struktura zderzeniowa po przesunięciu tego tylnego ramienia zawieszenia no była bardzo krótka i znalezienie tego rozwiązania, które spowoduje, że ta cała próba zderzeniowa zatrzyma się tuż przed tylnymi wahaczami, no powodowała, że potrzeba było kilku takich prób, ale finalnie się udało i dzięki temu Mercedes uzyskał bardzo stabilną platformę.
Mercedes również od wielu lat, od dwa tysiące siedemnastego roku był w takim procesie walki z brakiem tempa w wolnych zakrętach. I jak mówi James Allison, te wolne zakręty to było coś, co spędzało nam sen z powiek. Tam traciliśmy bardzo dużo czasu i ten proces zapoczątkowany w dwa tysiące siedemnastym roku zakończył się w przypadku Mercedesa w roku dwa tysiące dwudziestym. W jedenaście to był samochód, w którym udało się znaleźć kompromis pomiędzy tymi wolnymi zakrętami a szybkimi. James mówi, trochę oddaliśmy w tych szybkich zakrętach, ale finalnie składając wszystko w jedną całość, ten samochód naprawdę dysponował bardzo dobrym tempem. I kolejna rzecz, postęp po stronie jednostki napędowej. James powiedział, że te doniesienia, te informacje, sugestie, że Ferrari pokonało nas na tym froncie jednostki napędowej, tak nas zmobilizowały do pracy, że udało się znaleźć dodatkową moc, nie zmieniając architektury. Z punktu widzenia nadwozia i konstrukcji nadwozia nie były potrzebne żadne zmiany. Wszystko, co udało się znaleźć, udało znaleźć się wewnątrz tej konstrukcji. Ostatnia rzecz, James był pytany również o to, jak zmieniała się długość tego samochodu, bo co roku pojawiają się informacje, że ten samochód jest dłuższy, krótszy. James mówi, od siedemnastego roku długość tego samochodu jest niezmienna. Jest on dość długi, dlatego na takich torach jak Monako, no Mercedes nie prezentuje się tak dobrze jak na innych obiektach, ale James mówi, że e, zapytany o to, czemu inni nie sięgają po tego typu rozwiązania, mówi, że no bo wszyscy, wszyscy zapatrzyli się na Adriana Newey'a i na Red Bulla. To pomogły bardzo mocno media, które twierdzą, że tylko ta filozofia Newey'a to jest coś, za czym warto patrzeć, dlatego my gdzieś tam po cichu robiliśmy swoje i ten samochód nie jest szybki dlatego, tylko dlatego, że ma najlepszą jednostkę napędową, jest szybki, bo ma świetną konstrukcję aerodynamiczną, wspartą dodatkowo tymi wszystkimi rozwiązaniami mechanicznymi, yy, zawieszenie z przodu i z tyłu, to wszystko udało się tak zbalansować, że ta konstrukcja, niezależnie od tego, czy to są szybkie, wolne zakręty, niezależnie od tego, na jakim torze się ścigamy, spisuje się po prostu bardzo dobrze. Ta platforma jest stabilna, co daje kierowcom dużą pewność w pokonywaniu zarówno szybkich, jak i wolnych zakrętów. Dobrze czują się w kwalifikacjach, ale również w tempie wyścigowym. Tego tempa kwalifikacyjnego w tym roku miało być nieco mniej niż w poprzednich latach, ale dzięki temu samochód zyskał bardzo dużo na dystansie wyścigowym, szczególnie dlatego, że ta platforma znalazła się, stabilna platforma znalazła się w takim miejscu, które daje oponom bardzo duży komfort. Udaje się inżynierom bardzo szybko znaleźć to optymalne okno pracy i te opony w takim optymalnym oknie nie dość, że pracują dobrze, to jeszcze utrzymują swój stan przez dłuższy okres niż ma to miejsce w samochodach rywali. Ogromna praca zarówno w Brackley, jak i w Brixworth, żeby te kolejne tytuły mistrzowskie były, e, nie były dziełem jakiegoś przypadku, żeby Mercedes miał pełną kontrolę nad tym, co się dzieje. I tak jest do tej pory. Jak będzie w sezonie, który przed nami? O tym przekonamy się już wkrótce. Tyle na dzisiaj. Dziękuję Wam za to, że byliście ze mną. Trzymajcie się i do zobaczenia wkrótce, bo kolejne tematy już znajdują się w moim notesie. Dziękuję jeszcze raz i do zobaczenia.